Dobry wieczór. W drodze na Sandomierz. A co widać? Mm, mało widać. Powiem wam, mgła się wzięła. Poniedziałek wieczór, tak jak widzicie. E, no, trzydzieści metrów maksymalnie, dwadzieścia metrów. Jak włączę długie, to dziesięć metrów widoczności. Więc mrówczym krokiem, jak to się mówi. Kamera tego tak nie odda, ale naprawdę jest bardzo, bardzo gęsta mgła. Na plusie temperatura i widzimy się na giełdzie. A tak przed dwudziestą drugą, poniedziałek, dwudziesty czwarty, wygląda ta sandomierska giełda. Pucha! Jednym słowem. Pucha! Nie ma się nawet kogo zapytać, co się działo za dnia. Ani kupca, ani towaru. Poniedziałek, dwudziesta druga godzina. No ale cóż, zobaczymy, co będzie do, do rana. Zobaczcie, pucha. Pucha o tej porze. O, teraz ładnie widać, mgła i pusto. Jak się uda, to jeszcze coś się dogra później. Cięcie ciąg dalszy, tym razem na troszkę młodszej kwaterze. I czego jest dużo? O, gniazdek mam dużo. Wszelkiego rodzaju. E, gniazdka jak gniazdka, chyba sześć czy siedem na jednym rzędzie znalazłem. Na drugim, który teraz szłem, może cztery. Więc gdzieś tego ptactwa jest dużo. Pączka jest na tyle, żeby to się tylko utrzymało. O, o, teraz ładnie widać. I co wam chciałem jeszcze pokazać? pięć tysięcy czterysta i dwa procent baterii. Bateria mała, dwie amperogodziny, ale dużo drobnych cięć, więc ta bateria tak wytrzymuje na takich drobnych cięciach, więc jak najbardziej tak, bo fajnie, lekko się tnie, więc na dwóch bateriach sześć godzin się robi przy takim lekkim cięciu. Także takie to realia teraz, jak się tnie drobne pędy, dużo klikania, więc te baterie wytrzymują fajnie. No i sekator lekki. Co jeszcze ciekawego? Był mróz, nie ma mrozu. A jak ta sytuacja się rozwinie, no to wszystko, wszystko wyjdzie w praniu. Oby jeszcze trochę mrozu było, żeby zatrzymało tą wegetację. Na razie, tak jak widzieliście w poprzednim filmie, akurat na Goldenie, nic tam się nie dzieje.
I tu też nic się nie dzieje, więc na razie spokojnie, bez żadnych ekscesów pogodowych. I będzie wszystko dobrze i dolecimy do sezonu upragnionych oprysków i tak dalej, i tak dalej. Kawka się studzi. Została paleta Prince'a. A tak wygląda czwartek w pół do drugiej rano w Sandomierzu. Także coś kupca jest, towaru też coś, ale dużo mniej niż zazwyczaj. Do rana jeszcze parę godzin. Ale dobrej myśli, jak to się mówi. No i tam standardowo pusto. Siemanko. I tak jak mówiłem, kiedyś tam znalazłem tu, zaraz muszę zlokalizować, gdzieś tu znalazłem, bo jest niecięte, jedna sztuka właśnie z miotlastością. Jest piła i trzeba ją wyciąć. Jakby nie było, o, jest, widać. Jakby nie było, trzeba to wyciąć, żeby się to dalej nie roznosiło. Także idę, zrobię co trzeba zrobić. O, tu jest jedna sztuka. Całe drzewko poleci. I chyba była druga sztuka gdzieś tu w okolicy, ale to się muszę przyjrzeć jeszcze. Najpierw ale to. No i jedno drzewko mniej.
Jeszcze zaraz sobie go wyciągnę. Tylko sprawdzę, przejdę, bo żeby nie ominąć drugiej sztuki. Jest i druga sztuka. Też bardzo blisko. Zobaczcie. I to też trzeba usunąć, nie oglądać się. I wyczyszczone. Zaraz poodcinać, wyciągnąć, spalić. Znaczy wyciągnąć. Na razie wyciągnę i zostawię na środku. A potem gdzieś dopiero spalę. E, tu wam chcę powiedzieć tak. Jedyna usterka w tej pile, jaką miałem, to usterka się pojawiła tu. Zobaczcie. E, tu był taki bolec, który ograniczał raz łańcuch. O, któregoś razu jakoś upadła mi i ten bolec tu akurat wbił się w zbiorniczek. No i co trzeba było zrobić? Zakleić żywicą epoksydową zbiorniczek. Widać dziurę. Zakleiłem zbiorniczek i piła działa. Tyle usterek co do tej piły. Wszystko. Tak to gałęziówka mała działa, fula bez problemu, bez żadnych zająknięć. Jak najbardziej fajny sprzęt. O, tu mam. Pytaliście kiedyś, czym dezynfekuję. Już widzicie, czym się dezynfekuje ostrza. Tym, co jest pod ręką, czyli denaturat. Wziąłem trochę denaturatu, tak w razie czego. Mam cały czas. Także do dezynfekcji ostrza, jeśli by się coś miało e, wydarzyć. Jeszcze parę słów o gałęziówce. E, co wam tu jeszcze mogę powiedzieć? Tyle. Działa. E, trzeci bądź czwarty łańcuch już e, tu zajeżdżam. E, gałęziówka funkcjonuje, odpala, jak widzieliście, bez zająknięcia. Za te pieniądze tego typu sprzęt. Ja tu wam jeszcze pokażę dokładnie numer. Teraz już pewnie są nowsze te sprzęty. O, proszę was bardzo.
trzy przecinek sześć kilograma. Dużo, niedużo, jak na taką piłę, którą można ciąć i nawet bardzo duże drzewa, to jest według mnie mało. Może i na gałęziówkę yy, trochę za dużo typowo, ale na taki użytek sadowniczy do karczowania yy, bez problemu zdaje egzamin. Zobaczcie, tu widać właśnie jak to jest tutaj zakleiłem. To była jedyna usterka tej piły. Gdzieś kiedyś mi zaczynał podkapywać właśnie, paliwo zaczynało wykapywać. Przepraszam, nie paliwo, tylko olej, bo to jest zbiorniczek na olej tu. Zaczęło wykapywać, powoli sączyć się ten olej, więc posprawdzałem, popatrzyłem, okazało się, że właśnie ten bolec, który tu był, on dotąd on gdzieś wystawał, metalowy, na plastiku osadzony, po prostu upadła mi piła jakoś felernie w ten sposób i ten bolec po prostu przedziurawił zbiorniczek oleju. Wszystko. Tyle usterek co do, co do piły gałęziówki. No, a jak się odkaża mniej więcej co, nazwijmy to dwadzieścia trzydzieści drzewek sekator. Zobaczcie, wszelkie ślady smaru, które gdzieś tu były, się zmywają, więc do końca rzędu, o, do końca rzędu, do samochodu i smarowanie porządne, bo niestety denaturat ten smar, który się gdzieś tu pojawia, zmywa, a jest co ciąć, jest co odkażać co jakiś czas. Tu wam mogę pokazać, chociaż już kilka razy pokazywałem, e, moje sąsiedztwo. No i zobaczcie, widzicie, od sąsiedztwa, tu mam sąsiedztwo, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda. I tu kolejne drzewo do wycinki od miedzy, jak to się mówi. Więc tu jest cały problem. Jeśli, jeśli po sąsiedzku <clears throat> te sady czy uprawy są zaniedbane, to naprawdę ciężko jest czasami ogarnąć szkodniki, ogarnąć choroby, bo to wszystko się przenosi. I tak jak wam mówię, idę, tnę to powoli i co jakiś czas odkażam sekator, tak żeby mieć święty spokój. Ciśnięć smaru i powyłaziło wszędzie. Teraz jeszcze tutaj trochę przetrzeć troszkę na ostrze. O, potem wytrzeć ładnie parę, parę razy.
I powycierać i będzie śmigać dalej. Także tak to wygląda. O, tu troszkę przecięte. Widzicie góry. Cóż jeszcze e, mogę Wam tutaj powiedzieć ciekawego? E, co do cięcia, każdy, ach, każdy. Albo niektórzy już skończyli, niektórzy nadal tną. Jedni lubią, jedni nie lubią ciąć. E, ja tam nie narzekam. Dobra, i kończąc ten odcinek, e, ten tygodniowy przegląd tygodnia, bo w sumie miało to wpaść trochę wcześniej, ale jakoś tak było mało czasu, trochę roboty, więc nic tam nie poskładałem, no ale ileż można o tym cięciu cały czas, więc tam przewija się też jeszcze troszkę giełdy. Giełda giełdą, na razie to wygląda w miarę, tak jak już tam mówiłem, pytanie, na ile to się utrzyma. Co do, co do sklepu teraz parę słów. Od soboty, od pierwszego marca Nowe promocje na sklepie, stare promocje też niektóre wracają. Cały czas jest bonus powitalny pięć procent dla nowych, dla osób, które po raz pierwszy robią zakupy, więc zachęcam do skorzystania. I tyle w tym odcinku tygodniowym, przeglądzie tygodnia. Dzięki za oglądanie, dzięki za nowe subskrypcje, za komentarze i zachęcam do zakupów. Komentujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.